Witajcie moi drodzy, kolejny temat z ułamków. Dodawanie ułamków o jednakowych mianownikach. No, kilka lekcji poświęciliśmy już na wprowadzenie ułamków, dodawa- skracanie i rozszerzanie się pojawiało, ułamki właściwe i niewłaściwe. Ta wiedza jest nam potrzebna, by móc wykonywać działania na ułamkach oczywiście. Zaczniemy od dodawania ułamków o jednakowych mianownikach. No i zacznijmy może od tego, tak szybciutko sobie powiemy, na przykładzie czekolady. Podzielę ją sobie, oczywiście to jest rysunek mój pomocniczy, nie jest tak dokładny, jak być powinien, ale chodzi o to, żebyście po prostu zrozumieli. To jest czekolada. No i teraz ja zjadłam aż tyle tej czekolady. Och, była pyszna. No to teraz chciałabym opisać ułamkiem tą część, którą zjadłam. Żeby to zrobić, muszę najpierw wiedzieć, ile miałam wszystkich kosteczek. Tak zakładam cały czas, że są równe. Pięć mam w jednym rzędzie, rzędów mam cztery. To wszystkich kosteczek mam dwadzieścia kostek. No dobrze, no to teraz jaką część ja zjadłam? Osiem dwudziestych. Tak. Ale przyszła moja siostra. No się poczęstowała oczywiście czekoladą, ale ona zjadła taką część. Jakim ułamkiem mogę opisać część, którą zjadła moja siostra? Zjadła cztery kawałeczki, czyli ułamkiem, gdybym chciała to opisać, to są cztery dwudzieste. Super. No to teraz, moi drodzy, skoro w temacie mam dodawanie, no to chciałabym wykonać to dodawanie. Zadam pytanie teraz takie. Jaka część w ogóle tej czekolady została zjedzona? I przeze mnie, i przez moją siostrę. Część zjedzona jest pokolorowana. No to policzmy. Czerwonych mam osiem i jeszcze cztery. To jest razem dwanaście zostało zjedzonych. Dwudziestych. I zobaczcie, w jaki sposób to policzyliśmy? No dodaliśmy liczbę kosteczek. Czyli dodaliśmy liczniki. Mianownik był taki sam i taki również, taki sam również zostaje w wyniku. No więc moglibyśmy sobie sformułować jakąś zasadę. Jak dodaje się ułamki o równych mianownikach? No dodajemy liczniki.
A mianownik zostaje taki sam. Zostaje bez zmian. Bardzo ważna rzecz, moi drodzy. Tak będziemy wykonywać dodawanie ułamków o równych mianownikach. No dobrze, pomyślicie. Ułamki, ok. No a co jeżeli pojawi się liczba mieszana? Hmm. No, liczba mieszana. Może wezmę inną kartkę, będzie mi łatwiej. No to zapiszę sobie. Hmm. Chciałabym dodać dwie liczby mieszane. Przypomnijmy sobie, że liczba mieszana ma część całkowitą i ułamkową. Równe mianowniki, bo o takim dodawaniu mowa. No i teraz uwaga. Hmm. No żeby tak sobie to wyobrazić, można by powiedzieć, że wyprawiamy sobie urodziny i na urodziny zamawiamy pizzę. Mieliśmy kilku przyjaciół, zjedliśmy pizzę. No i część pizz była na przykład z serem, a część była z szynką. No to teraz pytanie, ja, ile w ogóle tych pizz zostało zjedzonych? No to przecież możemy dodać sobie w jaki sposób? No najpierw mogę dodać sobie całe pizze, żeby wiedzieć, ile ich było. To zapiszę to w ten sposób. Oczywiście nie będziemy tak tego zapisywać, bo będziemy sobie to robić w głowie, ale na razie to sobie zapiszemy pomocniczo. Czyli dodaję całe pizze i dodaję sobie części ułamkowe, czyli tak jak przed chwilą, dwa ułamki o równych mianownikach. Jak je dodawałam? Dodawałam liczniki razem. No to ile będzie? trzy czwarte dodać dwie czwarte. Też to sobie zapiszę razem. Czyli zobaczcie, dodaję sobie całości, dodaję u części ułamkowe. Otrzymam trzy całe i pięć czwartych. Ale uwaga, zrobię sobie jeszcze dodawanie pomiędzy. Co to jest to pięć czwartych? Jest to przecież ułamek niewłaściwy. A co robimy z ułamkiem niewłaściwym? Zamieniamy na liczbę mieszaną. To jest przecież jedna cała i jedna czwarta. Tak? Ile czwórek zmieści się w piątce? Jedna cała i zostanie mi jedna reszta. No dobrze, no to dodaję sobie jeszcze to. Trzy całe pizze i jedna cała, jedna czwarta. No to mogę dodać sobie części całkowite całości, czyli mam cztery pizze i jedna czwarta. Zobaczcie, co się tutaj wydarzyło.
Dodajemy osobno całości, osobno ułamki, potem razem łączymy. Jeżeli pojawi się ułamek niewłaściwy, musimy zamienić go na liczbę mieszaną. I myślę, że będzie najwygodniej, gdy weźmiemy się za zadania. Będzie nam najłatwiej pokazać na konkretnych przykładach. No to zacznijmy może od książki, strona sto dwadzieścia, nie, dwieście piętnaście. Wezmę nową stronę. dwieście piętnaście, zadanie pierwsze, dwieście piętnaście. No i może zacznę ja od przykładów C, A i B zostawię dla Was. Po przeliczeniu tych wszystkich przykładów dzisiaj będziecie bez problemu potrafili rozwiązać przykłady A i B. Czyli A i B jest dla Was. No to zaczynamy od C. Mamy obliczyć pięć, nie, to jest sześć dwunastych, dodać trzy dwunaste, dodać jedna dwunasta. Moi drodzy, no, dodawanie liczb, dodawanie trzech ułamków jest bardzo podobne do dodawania dwóch. Czyli dodaję wszystkie liczniki, a mianownik zostaje mi bez zmiany, zawsze taki sam. sześć plus trzy plus jeden to jest dziesięć. I teraz uwaga, pamiętacie, co mówiłam o skracaniu? Zawsze postarajmy się doprowadzić ułamek do najprostszej postaci. Czyli skróćmy, jeśli to możliwe. Podzielimy tutaj przez dwa, mamy pięć szóstych. Ok. Wezmę sobie inny pisaczek, bo ten chyba jest kiepsko widoczny. Może będzie lepszy ten. No to kolejny przykład. Mamy dwie dziesiąte. Dodać trzy dziesiąte, dodać cztery dziesiąte. Znowu mianownik bez zmiany, liczniki dodaję, dwa dodać trzy, pięć, dodać cztery, dziewięć. Czy mogę coś tutaj skrócić? Nie. No to kolejny przykład. trzy trzynaste, dodać pięć trzynastych i siedem trzynastych. Mianownik bez zmiany i liczniki dodajemy. trzy dodać pięć, takie niewyraźne. To jest osiem, dodać siedem, piętnaście. I uwaga, co się pojawiło? To jest ułamek niewłaściwy. Licznik jest większy od mianownika. Muszę zamienić na liczbę mieszaną, albo potocznie mówiąc, wyciągnąć całość. Ile tych trzynastek będzie w piętnastce? Jedna cała. I ile mi jeszcze zostało? Dwie trzynaste. I tego już nie mogę skrócić. No to D. Dwie trzecie. Dodać, uwaga, tutaj dwie całe. Jak to policzyć?
No, można to sobie też wytłumaczyć na chociażby pizzach, tak? Że zostały zjedzone dwie całe pizze i jeszcze dwie trzecie z jednej. To ile razem zostało zjedzonych? No dwie całe i dwie trzecie, czyli po prostu dodajemy to. Dwójeczka nam po prostu wskakuje przed ułamek zwykły. Dwie całe i dwie trzecie. No, a jeżeli mamy taki przykład, to już pewnie sami sobie poradzicie świetnie. Ile to będzie? Cztery całe i dwie piąte, oczywiście. I jeszcze jeden przykład. Osiem i trzy ósme. Świetnie. Pamiętajcie, że z pierwszego zadania A i B jest dla Was. No to bierzemy się za zadanie drugie. I my mamy tutaj znów obliczyć. Zauważcie, że tutaj już się pojawiają różne przy-, przykłady. I liczby mieszane się pojawiają, plus ułamek zwykły, albo dwie liczby mieszane, albo tak jak w przykładzie pierwszym, same ułamki. Ja będę rozwiązywała wszystkie po kolei, bo tutaj różne przykłady się będą pojawiać i przy okazji potłumaczę, co się wydarzyło. Zaczynamy od przykładu A, dwie piąte, dodać trzy piąte. Zgodnie z zasadą, którą poznaliśmy dzisiaj, dodajemy liczniki mianownik bez zmiany. Mamy pięć piątych. To jest ile? Myślę, że pamiętacie, że to jest jedna cała. Zawsze zamieniamy, tak? Zawsze, gdy w poleceniu pojawi się zapisz w postaci e, najprostszej albo skróć, to trzeba zapisać ułamek niewłaściwy w postaci liczby naturalnej lub mieszanej, albo skrócić należy. Nawet jeżeli to nie będzie powiedziane, również róbcie w ten sposób. Zawsze w najprostszej postaci. Drugi przykład. jedna siódma, dwie siódme i trzy siódme mamy dodać. No to znowu dodaję sobie liczniki. Mam ich sześć siódmych. I uwaga, trzy czwarte dodać dwie czwarte, dodać jedna czwarta. Mianownik bez zmiany. Dodaję trzy, dodać dwa, pięć, dodać jeden, sześć. I to jest ułamek niewłaściwy. Zamieniam na liczbę mieszaną. Ile mam czwórek w szóstce? Jedną całą. I zostaje mi dwie czwarte. Ale mogę to skrócić. No to skracam. Czyli jedną całą przepisuję i jedna druga. Pięknie. No to B.
jeden i pięć, dwie piąte, dodać jedna piąta. Zobaczcie, mam teraz liczbę mieszaną, dodać ułamek. Czy ja mam tutaj jakieś całości? Nie. No to znaczy, że mam zero całości. I mogę najpierw, tak jak była mowa, dodać sobie najpierw całości w obu liczbach, czyli jeden plus zero, więc mam jedną całą i dodaję liczniki w ułamkach, czyli trzy piąte. I koniec. Oczywiście, jeżeli da się skrócić, to skracam. To kolejny przykład. jeden i trzy ósme. I znowu całości najpierw dodaję. Tutaj mam zero. Czyli zero dodać jeden, czyli jedna cała. I dodaję liczniki siedem ósmych, trzy siódme, jeden, dwie siódme. Całości mam w sumie jedną i liczniki dodaję pięć siódmych. Świetnie. No to kolejne przykłady. Uwaga. Podpunkt C, dwie całe dwie trzecie dodać jedna trzecia. Znów najpierw dodaję całości, czyli dwie całe mam. I dodaję liczniki, czyli trzy trzecie. I co się pojawiło tutaj, moi drodzy? Trzy trzecie. Musicie pamiętać, że gdy mamy równy licznik z mianownikiem, to to jest jedna cała. A mam dwie całe i trzy trzecie, czyli mam dwie całe plus jeszcze ta jedna, czyli w sumie trzy całe. Bardzo dobrze. Kolejny przykład. Kolejny przykład. Mm, to było C, no to kontynuujemy przykład C. jeden, jedna czwarta, dodać trzy czwarte. Znów dodaję najpierw całości, a potem liczniki. I znowu tutaj się ukrywa ta jedna cała pizza moja. Czyli mam jedną i jeszcze jedną. Zatem dwie. Sześć dziesiątych, trzy i cztery dziesiąte. Całości dodajemy, są trzy. Liczniki dodajemy, mamy dziesięć dziesiątych. I tu jest znowu ta jedna cała, czyli mamy w sumie cztery całe. I podpunkt D, podpunkt D, dwie całe i jedna druga, dodać jeden. I teraz zobaczcie, tutaj mam liczbę mieszaną, ale tutaj mam same całości, liczbę naturalną.
Na początku dodaję sobie te całości, czyli mam ich trzy. No i zostają mi ułamki, tylko że tutaj go nie mam. No to zostaje ta jedna druga, nic więcej nie mogę dodać. I już. Czyli tak naprawdę dodałam tylko całości. Dwie całe, jeden i jedna trzecia. Znów dodaję sobie całości i zostaje mi ułamek. I ostatni przykład, dwie dziesiąte, jedna cała trzy dziesiąte. Całości tutaj ich nie ma, czyli jedynka zostaje i liczniki pięć dziesiątych. Jeżeli jest możliwe, skracam oczywiście. Mogę tutaj podzielić sobie przez pięć i otrzymam jeden, jedną drugą. Świetnie. Moi drodzy, ja myślę, że fajnie by było zrobić jeszcze chociażby jakieś jedno albo dwa zadania tekstowe, bo oczywiście te ułamki w zadaniach tekstowych mogą się pojawić. No to zróbmy zadanie trzecie. dwieście piętnaste. Już czytam. Basia miała jedenaście orzechów. Tosi dała pięć z nich, a trzy dała wiewiórce. Jaką część orzechów oddała? No to najpierw sobie zapiszmy, że Basia miała jedenaście orzechów. Teraz. Jaką część dała Tosi? Dała jej pięć orzechów. Jaka to jest część wszystkich? pięć jedenastych. A ile dostała wiewiórka? Trzy orzechy. To jaka to jest część wszystkich orzechów? Jaka to jest część? Trzy orzechy. Oczywiście w postaci ułamka trzy jedenaste. No to teraz wróćmy do pytania. Jaką część orzechów oddała Basia? To są orzechy, które oddała. No to musimy policzyć, ile tego było. pięć jedenastych i trzy jedenaste. Ale my już przecież umiemy to policzyć. Gdy mamy równe mianowniki, dodajemy liczniki, czyli osiem jedenastych. Super. Napisać proszę odpowiedź. Basia oddała osiem jedenastych wszystkich orzechów. Świetnie. Dobrze. Zapiszcie sobie proszę. I kolejne zadanie, które zrobimy, to będzie zadanie numer, numer sześć na dwieście piętnastej. Piechur przeszedł pierwszego dnia trzy dwunaste drogi, drugiego jedną dwunastą drogi, a trzeciego dnia tyle, ile pierwszego i drugiego dnia razem. Jaką część drogi przeszedł piechur w ciągu trzech dni? Wykonaj rysunek. Kto to jest piechur? Może na początek. To jest osoba, która chodzi piechotą.
Czyli taka osoba poszła sobie na wycieczkę i pierwszego dnia przeszła trzy dwunaste drogi, drugiego jedną dwunastą drogi, a trzeciego łącznie tyle samo co pierwszego i drugiego. Mamy narysować. No to ja mogę zrobić sobie tą drogę w postaci odcinka. Macie oczywiście zeszyt w kratkę, więc będzie Wam łatwiej. Skoro mamy w mianownikach dwanaście, to podzielmy sobie tą naszą trasę na dwanaście równych części. Oczywiście ja to zrobię sobie tak w przybliżeniu, że są równe. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mam ich dwanaście na pewno. Tak. Zakładam, że są równe. Oczywiście nie do końca są nierówne, ale to nic nie szkodzi, damy sobie radę. No to uwaga. Zaznaczmy sobie, tak, na tej trasie informację o pierwszej, pierwszym dniu, drugim i trzecim. Pierwszego dnia przeszedł trzy dwunaste drogi, czyli trzy części z dwunastu. Trzy części mam tutaj. Tak, to jest pierwszy dzień. I ja sobie zapiszę, że to są trzy dwunaste. No dobrze, to teraz ile, jaką część przeszedł drugiego dnia? W zadaniu jest powiedziane, że jedną dwunastą to jest drugi dzień, trzeci dzień. Informację w zadaniu mam taką. Trzeciego dnia przeszedł tyle, ile pierwszego i drugiego dnia razem. To jakim działaniem obliczę, ile to było razem? Oczywiście dodawaniem. Liczniki dodaję, mianownik bez zmiany, cztery dwunaste. I moi drodzy, w tym przypadku konkretnym nie będę skracała, ponieważ chcę, żeby tutaj na rysunku to było widoczne, skąd się wzięły zaznaczone elementy, tak? cztery dwunaste. No to zaznaczam cztery odcinki. To jest dzień trzeci. cztery dwunaste. Super. cztery dwunaste drogi. Wracamy do pytania. Jaką część drogi przeszedł piechur w ciągu trzech dni? No to co mam obliczyć? Całą drogę, którą przeszedł. Zatem oczywiście dodawanie. Pierwszego dnia trzy dwunaste, drugiego jedną dwunastą i trzeciego cztery dwunaste. W sumie liczniki dodajemy osiem dwunastych. Odpowiedź. Piechur w ciągu trzech dni przebył. Piechur w ciągu trzech dni przebył osiem dwunastych drogi. Lub moglibyśmy oczywiście to skrócić, osiem dwunastych przez cztery, czyli mamy dwie trzecie. Tak? I tutaj oczywiście w odpowiedzi mogło być też dwie trzecie. Nie jest to błędem. Oczywiście. Zostawiłam tą dwunastkę po to, żeby na rysunku wszystko nam się zgadzało, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I moi drodzy, ostatnie zadanie tekstowe na dzisiaj. Um, ostatnie zadanie, zadanie z prostokątem, będzie zadaniem siódme na stronie dwieście szesnaście. Jeden bok prostokąta ma długość cztery jedna drugą centymetra, a drugi jeden jedną drugą centymetra. Obwód tego prostokąta jest równy. No to robię sobie rysunek pomocniczy. Jeden bok ma cztery i jedna druga. Drugi ma jeden i jedna druga. Jak obliczyć jego obwód? Przypomnijmy sobie, co to jest obwód prostokąta. To jest suma długości jego boków. Wszystkie boki, które są do siebie równoległe, są takiej samej długości, czyli te poziome mają cztery, jedna druga, pionowe jeden, jedna druga. To obliczmy. Oczywiście dodajemy. Czyli dodaję dwa razy cztery, jedna druga i dwa razy jeden, jedna druga. Jak to mam obliczyć? Całości najpierw sobie policzę. cztery, osiem, dziewięć, dziesięć całych i liczniki dodaję. jeden, dwa, trzy, cztery, drugie. I tutaj się pojawia ułamek niewłaściwy. Ile tam będzie tych całości? Dwie. Czyli mam dziesięć i dwie, dwanaście całych, czyli centymetry. Odpowiedź która? C. Dziękuję bardzo.